Ta Ewangelia, którą dziś dostajemy, Ewangelia o spotkaniu Jezusa z Samarytanką, to jest jedna z trzech Ewangelii, których już Kościół starożytny używał na ostatniej drodze, która katechumenów prowadziła do chrztu. W trzecią, czwartą i piątą niedzielę Wielkiego Postu Kościół już od pierwszych wieków czytał katechumenom, czyli przygotowującym się do chrztu, właśnie jako pierwszą tę Ewangelię o spotkaniu z Samarytanką, potem Ewangelię o uzdrowieniu niewidomego od urodzenia i na końcu Ewangelię o wskrzeszeniu Łazarza. My też w tę niedzielę trzecią, czwartą i piątą Wielkiego Postu w tym roku właśnie tych Ewangelii będziemy słuchać. Trzy Ewangelie, w których ci, którzy się zbliżali do chrztu, do źródła życia wiecznego, mieli się przejrzeć, mieli zobaczyć swoje życie poprzez te trzy fragmenty Ewangelii. Dzisiaj jesteśmy zaproszeni do tego samego. Myślę, że ważne jest, żebyśmy tutaj dwie rzeczy zobaczyli i usłyszeli w tym dość długim tekście. On jest dość długi, ale oczywiście ucięto mu niestety z tego czwartego rozdziału świętego Jana pierwsze cztery wersy. I wers przed tym tekstem, którego myśmy wysłuchali, to jest króciutki wers, który mówi, że Jezus przemieszczał się właśnie z Judei do Galilei i że trzeba mu było przejść przez Samarię. I to jest bardzo ważne zdanie. Jak kojarzycie mapę Izraela, to u góry jest Galilea z Jeziorem Galilejskim, z Nazaretem, tam gdzie się Jezus wychował, z Kafarnaum, gdzie mieszkał i tak dalej. Na dole jest Judea z Jerozolimą, ale między nimi jest taki region, taka kraina, która się nazywa Samaria. To jest kraina, do której się udało, brzydko mówiąc, zepchnąć Samarytan, czyli taki lud, który wiele wieków wcześniej, kiedy Izraelici zostali uprowadzeni do niewoli przez Babilończyków, Babilończycy sprowadzili na ich miejsce. I kiedy po kilku dziesiątkach lat Izraelitom wolno było wrócić do swojej ojczyzny, to się okazało, że nie za bardzo mają do czego wracać. Bo ci Samarytanie zajęli ich domy, ich miejsca, warsztaty pracy, ich pola, przywłaszczyli sobie też w pewnym sensie ich religię, ich wiarę, ich tożsamość jako ludu wybranego i Izraelici nie za bardzo mieli gdzie wracać. I w związku z tym od tych kilku wieków trwała taka serdeczna, gorąca nienawiść między Izraelitami a Żydami. Tutaj Jan mówi tak oględnie, że Samarytanie i Żydzi unikają się nawzajem. To unikanie się było na tyle intensywne, że porządny, pobożny Żyd, jeśli musiał przejść między Galileą a i Judeą, w jedną czy w drugą stronę, to nie szedł przez Samarię zazwyczaj, tylko albo odbijał w stronę Morza Śródziemnego, albo odbijał w stronę Jordanu, żeby Samarię ominąć, żeby w ogóle tych Samarytan nie spotykać.
A Ewangelia nam mówi, Jezusowi trzeba było przejść przez Samarię. I tam jest użyte takie greckie słowo edei na określenie tego, że trzeba mu było. I to jest takie słowo, które owszem wyraża przymus, ale taki przymus, który odczuwasz od wewnątrz. To nie to, że ktoś stoi nad tobą z batem i coś ci każe zrobić. Że ktoś ci przystawił pistolet do głowy i jesteś zmuszony. Nie, to jest przymus, który jest w tobie. To jest taki przymus, który odczuwasz od środka, po prostu nie możesz zrobić inaczej, nie potrafisz zrobić inaczej, musisz tak zrobić. Bo, bo twoje wnętrze, twoje serce, twoje emocje też zmuszają cię do tego. I to, to oznacza to, że Jezusowi trzeba było iść przez Samarię. To jest ta pierwsza rzecz, którą musimy zobaczyć. W Jezusie jest przemożne pragnienie, w Jezusie jest potrzeba. On musi tamtędy iść, żeby spotkać tę kobietę. Jezus musi się z tobą spotkać. Nie potrafi inaczej. To jest ta pierwsza rzecz, którą mamy dzisiaj usłyszeć i zobaczyć. Nie jest do tego zmuszony przez nic z zewnątrz. Nie ma we mnie żadnego powodu, który by Jezusa zmuszał do spotkania ze mną. To jest w Nim. Pragnienie tak mocne, że On nie potrafi inaczej. I nie obchodzi Go, że to jest Samaria, że to są Samarytanie, a On jest przecież Żydem. Ta kobieta zresztą się dziwi, że On Żyd z nią rozmawia. Nie obchodzi Go też, że w tamtej kulturze było nie do pomyślenia, żeby samotny mężczyzna rozmawiał z samotną kobietą bez świadków. Nic go nie obchodzi, on się musi z nią spotkać. Ona jest oczywiście tym spotkaniem zaskoczona, bo szła do studni, do źródła wody około godziny szóstej, czyli w samo południe. To jak ktoś się mniej więcej orientuje, jaki klimat panuje w Ziemi Świętej, to wie, że to jest najgorsza pora na jakiekolwiek wycieczki, a już zwłaszcza na taką wycieczkę, żeby pójść do studni, nabrać dzban wody. Ona przecież nie brała półlitrowej butelki tej wody, tylko brała taki potężny dzban. Tam jest takie samo słowo użyte, którego Jan dwa, dwa rozdziały wcześniej używał na określenie tych stągwi wielkich w Kanie Galilejskiej. Więc ona za chwilę taki dzban pełen wody będzie dźwigała do domu. I robi to w samo południe, w najgorszej, najgorętszej porze dnia. To nie trzeba być Sherlockiem Holmesem, żeby się domyślić, że ona to robi tylko i wyłącznie po to, żeby nikogo, broń Boże, nie spotkać. Ona nie chce nikogo spotkać. Wybiera taką najgłupszą, najgorszą porę, żeby mieć pewność, że na drodze do tej studni i przy tej studni nikogo nie będzie, że na nikogo nie wpadnie.
Bo coś takiego jest w jej życiu, że ona się boi ludzi, że ona nie chce do ludzi. W tej rozmowie z Jezusem troszeczkę ta historia jej życia zostaje odsłonięta, bardzo subtelnie. Dowiadujemy się z tej rozmowy, że ona miała pięciu mężów i teraz ma kogoś, kto nie jest już jej mężem. I tu, słuchajcie, tu nie chodzi o to, że ona jest tam, nie wiem, rozwódką, że żyje w konkubinacie, zupełnie nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że ona pięć razy w życiu próbowała i wchodziła w taką relację, która jest relacją na wyłączność. Relacją miłości, relacją zaufania, relacją oddania się zupełnie komuś. I pięć razy to jej się w życiu zawaliło. I pięć razy z tego zostały gruzy. Jak to jedna z dziewcząt przygotowujących się do bierzmowania ostatnio ładnie powiedziała na spotkaniu, kiedy tę Ewangelię żeśmy rozważali, trociny zostały jej z serca. Pięć razy, pięć razy próbowała wejść w miłość, oddać się całkowicie, zaangażować się. Pięć razy gruzy. Nie wiemy z jakiego powodu. Czy ją ci mężowie po kolei zostawiali, czy ona ich, czy jej umierali ci mężowie. Nie mamy pojęcia, co tam się wydarzyło. Ale ona pięć razy w życiu przeszła przez coś takiego. Nic dziwnego, nie ma jej się w sumie co dziwić, że ona za szóstym razem już się boi nawet tak zaangażować. Że ten szósty już nie jest jej mężem. I tego Jezus chce w niej dotknąć. Zobaczcie, to jest to wydarzenie, które dotknięcie tego, tej rany, tych gruzów w sercu zmienia absolutnie jej życie. Ona, która przed chwilą szła do studni w takiej porze, żeby nikogo nie spotkać, biegnie do miasta, do ludzi. Bo tak jak Jezus musiał pójść do Samarii, żeby ją spotkać, tak ona teraz musi się tym podzielić. Musi powiedzieć tym ludziom, których przed chwilą się bała: idźcie, zobaczcie, On mi powiedział wszystko. To jest też piękne w tej Ewangelii. Zobaczcie, Jezus jej tylko zadaje pytanie i po jej odpowiedzi mówi: dobrze powiedziałaś. Powiedziałaś prawdę. Zobaczcie też, jak Jezus delikatnie dotyka tych gruzów w jej sercu, tej rany. On nie drąży tematu, nie każe jej opowiadać ze szczegółami, co tam było. A ona ma takie doświadczenie: powiedział mi wszystko. I przyprowadza mu tłumy. To też jest jakoś pośrednio, myślę, odpowiedź na, na nasze różne pytania dzisiaj o ewangelizację, o wyludniające się kościoły, niekoniecznie tak jak dzisiaj wyludniające się z powodu epidemii, ale o to, że nam tak z roku na roku bywa, statystyki mamy coraz gorsze i co tu zrobić, jakich tu metod używać. No żadnych metod. Jak pozwolisz Jezusowi tak dotknąć twojego serca, to to przemieni twoje życie w taki sposób, że Nie będziesz potrafił inaczej i przyciągniesz do Niego innych. I to jest to pytanie, to jest ta druga rzecz, to jest to pytanie, które ta Ewangelia stawiała katechumenom szykującym się do chrztu i które stawia nam dzisiaj. Czy masz już w swoim życiu takie spotkanie z Jezusem, taką rozmowę z Nim, że pozwoliłeś Mu, pozwoliłaś dotknąć w swoim sercu tego, co jest najważniejsze, co jest najbardziej bolesne, co jest Twoją najgłębiej skrywaną raną, gruzem w Tobie. Zobaczcie, ta Ewangelia, ta rozmowa jest taka długa. Dlaczego? Bo Jezus bardzo powoli z nią rozmawia, bardzo delikatnie, czeka, jest cierpliwy, zanim ona zrozumie, że On niekoniecznie mówi o wodzie ze studni. Kawa, etap po etapie z nią przechodzi. Ale potem ta rozmowa się wydłuża też przez to, że już niby dotknął tego, a zobaczcie, ona ucieka w jakieś tematy poboczne. A gdzie trzeba czcić Boga? Na górze czy w Jerozolimie? A widzę, że jesteś prorokiem, bo podobno ma przyjść Mesjasz. My też tak uciekamy przed Panem Bogiem, przed tym Jego dotykiem, w takie ważne tematy, pobożne tematy nieraz. Jakieś takie, nie, zastępcze. Czy masz już takie spotkanie z Jezusem, że Mu pozwoliłeś, pozwoliłaś dotknąć serca tam, gdzie najbardziej boli, tam, gdzie się najbardziej wstydzisz, tam, gdzie jesteś najgłębiej zraniony? To jest też zaproszenie, jakie dostajemy w tę trzecią niedzielę Wielkiego Postu poprzez tę Ewangelię, zbliżając się do świąt paschalnych, jakkolwiek one będą wyglądały w tym roku. Ostatecznie Chrystus chce dokonać Paschy w nas, w duchu i prawdzie. Niezależnie od tego, czy będziemy mogli przyjść do Kościoła na liturgię, czy nie. I pierwszym krokiem do tej Paschy, do tego zbawczego przejścia Boga przez moje życie jest pozwolić Mu dotknąć serca. Wypowiedzieć przed Jezusem swoje życie w taki sposób, żeby On mi mógł powiedzieć: dobrze powiedziałeś. To powiedziałeś zgodnie z prawdą. Pozwolisz Jezusowi tak dotknąć serca? Wypowiesz przed Nim tak swoje życie? Zobaczysz, że to cię przemieni. Doświadczysz w sobie wody żywej, czego sobie i wam bardzo życzę. Amen.